Witaj, Sławku.
Witaj, Aniu.
Ciekawa jestem, czym jest mentoring, jak będą wyglądały nasze spotkania, które zapowiedziałeś.
Mentoring to jest coś takiego, że będziemy się spotykać przez pewien czas i ja chciałbym Ci w trakcie tych spotkań przekazać swoją wiedzę jako osoby bardziej doświadczonej do tego, aby przejąć obowiązki związane z kierowaniem firmą, z przejęciem stanowiska prezesa. Chciałbym być takim dla Ciebie opiekunem i przewodnikiem w tym procesie. Chciałbym przekazać Ci lub uczulić Cię na wartości, którymi kieruje się nasza firma, którymi kierują się nasi pracownicy, którymi kierują się także nasi klienci. I mm, chciałbym, żeby, żeby to był proces, który potrwa przez jakiś czas.
A powiedz, Sławku, jak będą wyglądały spotkania, gdzie i kiedy będziemy mogli się spotykać?
Zaplanowałem sobie coś takiego, że początkowo te spotkania będą odbywać się co tydzień przez dwanaście tygodni. Myślę, że poniedziałki będą najlepszym terminem na to, żeby te spotkania się odbywały. Potem ta częstotliwość zmaleje, ale nie znaczy to, że ona wygaśnie do zera tak szybko, ponieważ ten proces jest procesem, jak wspomniałem, długotrwałym. Myślę też, że w trakcie tych spotkań, czy pomiędzy tymi spotkaniami możesz liczyć na moją pomoc również i nie ma to wielkiego znaczenia, czy to jest akurat poniedziałek, czy, czy środa. Proszę, jeżeli będą jakieś, jakieś kwestie, które Cię będą szczególnie nurtowały, abyś wówczas do mnie przyszła, porozmawiamy.
A proszę powiedz, czy ja mam się w jakiś sposób przygotować do spotkań? Czy mam jakieś materiały zebrać, pytania?
Chciałbym, żebyś była przygotowana w taki sposób, że jeżeli coś się wydarzy akurat szczególnego w firmie, czy też coś, co wzbudzi Twoje zainteresowanie, abyś przyszła z gotowymi pytaniami i no dobrze, gdybyś miała jakieś pomysły na rozwiązanie. Natomiast nie wymagam od Ciebie tu tego, żeby, żebyś, żebyś przychodziła przygotowana z jakiejś literatury czy z czegoś takiego. Spodziewam się również tego, że może wystąpić między nami różnica zdań.
Tak może być.
Ja nie zamierzam tutaj swojego zdania bronić jak niepodległości jako jedynej e, słusznej wartości. Natomiast chciałbym, żebyśmy wówczas kierowali się wartościami istotnymi dla firmy. Chciałbym też wspomnieć o poufności, która jest bardzo istotna dla tego procesu, ponieważ, tak jak wspomniałem, jest to proces i ważne jest, abyśmy zachowali poufność. Ja nie będę mówił nic na temat tego, jak te spotkania przebiegają i również oczekuję tego samego od Ciebie.
To rozumiem, że mnie też ta poufność w stu procentach obowiązuje do pewnego momentu, aż ustalimy, kiedy możemy zespół poinformować o zmianie. Mhm.
Jeżeli miałabyś jakieś pytania, kwestie, które będą Cię interesowały, to w każdej chwili zapraszam Cię do siebie, aby, aby je omówić i, i wtedy będziemy mogli je jakoś szerzej potraktować.
To dziękuję, dobrze wiedzieć o tym. Mhm.
Powiedz mi proszę, jak, jakie są Twoje wrażenia, jak Ci się podoba ta propozycja?
Bardzo się cieszę. Będzie mi na pewno łatwiej przygotować się do zmiany, jaką jest przejęcie stanowiska prezesa. No ale przede wszystkim też ja dziękuję, że chcesz się podzielić swoją cenną wiedzą, doświadczeniem i że tak dużą wagę przykładasz do tego, żeby poinformować mnie, no nie tylko poinformować, ale żebym kontynuowała te wartości, w, w ramach których przez wiele lat firmą zarządzałeś. Także bardzo dziękuję. Jestem już ciekawa tych spotkań.
Również bardzo się cieszę z tego i mam nadzieję, że wszystko ułoży się tak, jakbyśmy tego sobie życzyli dla dobra naszej firmy.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.